Po 60. roku życia niemal połowa wszystkich kobiet codziennie zmaga się z bólem kolan, a z każdym kolejnym rokiem po 60. chrząstka w kolanach staje się coraz cieńsza, a nie silniejsza. Pozwól, że zadam Ci ważne pytanie. Dlaczego wciąż mówi się Ci, że powinnaś wykonywać przysiady? Czy wiesz, że głęboki przysiad może wywierać od 3 do 5 razy większy nacisk niż masa Twojego ciała na stawy kolanowe? Czy obciążyłabyś już uszkodzony staw takim naciskiem i oczekiwała, że się wyleczy? Jeśli po przysiadach Twoje kolana bolą, puchną lub czujesz w nich niestabilność, zadaj sobie pytanie, czy to ćwiczenie naprawdę Cię wzmacnia, czy raczej powoli niszczy Twoje kolana? Oto prawda, której większości kobiet po 60. roku życia nikt nigdy nie powiedział. Przysiady nie są stworzone dla starzejących się kolan. Zostały zaprojektowane dla młodych stawów, grubej chrząstki i szybkiej regeneracji, a nie dla stawów, które nosiłaś przez całe dekady. W tym nagraniu odkryjesz 3 ćwiczenia przyjazne kolanom, które pomogą Ci wzmocnić nogi z mniejszym bólem niż przy przysiadach. A ostatnie z nich jest tak skuteczne, że często stosują je lekarki i lekarze, aby pomóc kobietom opóźnić, a czasem nawet całkowicie uniknąć operacji kolana. Zanim zaczniemy, napisz proszę w komentarzu, ile masz lat i skąd oglądasz to nagranie. Zostań z nami do końca, ponieważ pierwsze ćwiczenie może całkowicie zmienić sposób, w jaki chronisz swoje kolana po 60. roku życia. Ćwiczenie 3. Wspomagany krok w tył dla kobiet. Skoro już wiesz, dlaczego głębokie przysiady nadmiernie obciążają starzejące się kolana, czas skupić się na odbudowie siły w bezpieczny sposób, bez powtarzania tych samych szkodliwych obciążeń. Właśnie tutaj kluczową rolę odgrywa wspomagany krok w tył. Wraz z wiekiem kolano nie psuje się nagle, stopniowo traci zdolność do bezpiecznej kontroli ruchu, szczególnie w codziennych sytuacjach, takich jak hamowanie, zmiana kierunku czy schodzenie z krawężnika. Są to ruchy wymagające tzw. kontroli ekscentrycznej, czyli zdolności mięśni do przyjmowania obciążenia podczas wydłużania się. Przysiady wymagają tej kontroli naraz, często przekraczając możliwości starszych stawów. Wspomagany krok w tył przywraca tę kontrolę w bezpieczny sposób. W przeciwieństwie do przysiadu, w którym ciało opada pionowo w dół, to ćwiczenie przenosi część obciążenia na biodra, jednocześnie ucząc kolano stabilności i prawidłowego ustawienia. Badania z zakresu rehabilitacji pokazują, że ruchy wykonywane w tył znacząco zmniejszają siły ścinające działające na kolano, jedną z głównych przyczyn bólu i podrażnień chrząstki u kobiet po 60. roku życia. Wykonanie. Stań prosto i lekko, oprzyj się o krzesło lub blat kuchenny. Zrób jednym krokiem ruch w tył na komfortową odległość. Ugnij przednie kolano, tylko do momentu, w którym ruch jest spokojny i w pełni kontrolowany.
Kolano pozostaje w osi i nie zapada się do środka. Następnie odepchnij się przez piętę przedniej nogi i wróć do pozycji stojącej. Wykonuj ruch powoli. Kontrola jest ważniejsza niż tempo. Zalecana liczba powtórzeń: 8-12 powtórzeń na każdą nogę, 2-3 serie 3 razy w tygodniu. Dlaczego to ćwiczenie jest lepsze niż przysiady po 60 roku życia? Wzmacnia mięśnie, które chronią kolano w codziennym życiu. Podczas schodzenia w dół, zatrzymywania się i wchodzenia po schodach, bez zmuszania stawu do bolesnych pozycji. Jeśli ten ruch wydaje się stabilniejszy i bezpieczniejszy niż przysiady, to nie jest przypadek. Ćwiczenie 2. Siadanie i wstawanie dla kobiet. Po poprawie kontroli kolana dzięki wspomaganemu krokowi w tył, czas skupić się na odbudowie funkcjonalnej siły nóg, tej, która jest niezbędna w codziennym życiu, przy wstawaniu z krzesła, kontrolowanym siadaniu czy wysiadaniu z samochodu. Dla wielu kobiet po 60 roku życia to właśnie tutaj zaczyna się cichy wpływ bólu kolan. Prawdziwym problemem nie jest wyłącznie utrata siły, lecz nieprawidłowy rozkład obciążenia. Klasyczne przysiady kierują nacisk głównie do przodu, bezpośrednio w kolana. Ćwiczenie siadania i wstawania przenosi obciążenie ku tyłowi, w stronę bioder, dzięki czemu kolana mogą pracować wspierane, a nie przeciążane. Badania rehabilitacyjne pokazują, że ćwiczenia oparte na wstawaniu z pozycji siedzącej znacząco poprawiają siłę nóg, równowagę i poczucie bezpieczeństwa u kobiet po 60 roku życia, nawet u tych z chorobą zwyrodnieniową kolan. Ruch jest naturalny, dobrze kontrolowany i znacznie łagodniejszy dla stawów niż głębokie przysiady. Wykonanie: usiądź na stabilnym krześle i ustaw stopy nieco szerzej niż szerokość bioder. Przesuń się lekko do przodu, tak aby stopy pewnie opierały się o podłogę. Pochyl delikatnie tułów do przodu, utrzymując prostą postawę kręgosłupa i odepchnij się przez pięty, przechodząc do pozycji stojącej. Podczas siadania wykonuj ruch powoli i pod pełną kontrolą. Kontrola jest ważniejsza niż szybkość. Jeśli kolana odczuwają dyskomfort, zmniejsz zakres ruchu lub delikatnie podeprzyj się rękami. Celem jest spokojny, bezbolesny ruch. Zalecana liczba powtórzeń: 6-10 powtórzeń, 2-3 serie 3-4 razy w tygodniu. Dlaczego to ćwiczenie jest lepsze niż przysiady dla starszych kolan? Wzmacnia uda i biodra w ruchu, który odzwierciedla codzienne czynności. Ciało uczy się wstawać i siadać bez uderzania kolanami i bez zbędnego przeciążania stawów. Jeśli ten ruch wydaje się bardziej naturalny niż przysiady, twoje ciało reaguje dokładnie tak, jak powinno. Ćwiczenie 1. Glute bridge dla kobiet.
Po odbudowaniu kontroli oraz funkcjonalnej siły nóg, czas skupić się na prawdziwej przyczynie wielu bólów kolan po 60. roku życia, czyli osłabieniu mięśni powyżej kolana, a nie w samym kolanie. Wiele kobiet koncentruje się na kolanach, ponieważ to tam pojawia się ból. Z klinicznego punktu widzenia kolano jest jednak często ofiarą, a nie źródłem problemu. Z wiekiem mięśnie pośladkowe tracą siłę, przez co kolana zostają zmuszone do przejmowania obciążeń, do których nie są stworzone. To właśnie dlatego przysiady z każdym rokiem stają się coraz trudniejsze, nawet jeśli starasz się tak samo jak wcześniej. Glute bridge przełamuje ten schemat. Zamiast obciążać staw kolanowy, to ćwiczenie świadomie przenosi pracę na biodra, największe i najsilniejsze mięśnie kobiecego ciała. Liczne badania rehabilitacyjne pokazują, że wzmacnianie mięśni pośladkowych zmniejsza ból kolan, poprawia chód i redukuje obciążenie stawów u kobiet po 60. roku życia, nawet bez bezpośredniego obciążania kolan. Z tego powodu fizjoterapeutki i fizjoterapeuci często wykorzystują glute bridge jako ćwiczenie przygotowawcze, zanim wprowadzą ruchy bardziej wymagające dla kolan. Wykonanie. Połóż się na plecach. Kolana są ugięte, stopy ustawione na szerokość bioder i stabilnie oparte o podłoże. Ręce spoczywają swobodnie wzdłuż tułowia. Delikatnie napnij mięśnie brzucha i odepchnij się przez pięty, unosząc biodra, aż ciało utworzy prostą linię od barków do kolan. Zatrzymaj pozycję na chwilę, a następnie powoli opuść biodra. Podczas ćwiczenia nie powinien pojawić się ból kolan. Jeśli tak się dzieje, oznacza to, że biodra nie przejmują jeszcze wystarczającej części pracy. Oddech i powtórzenia. Wdech przy opuszczaniu bioder, wydech przy unoszeniu. 10-15 powtórzeń, 2-3 serie 3-4 razy w tygodniu. Dlaczego to ćwiczenie jest lepsze niż przysiady po 60. roku życia? Glute bridge wzmacnia system podparcia, który odciąża kolana w codziennym życiu, bez kompresji stawów, jaką powodują przysiady. Po 60. roku życia ochrona kolan nie polega na trenowaniu ciężej, lecz mądrzej. Te trzy ćwiczenia pomagają zmniejszyć obciążenie stawów, odbudować siłę potrzebną w codziennym życiu i zachować samodzielność w ruchu podczas chodzenia, wchodzenia po schodach i wstawania. Zacznij spokojnie. Regularność jest ważniejsza niż intensywność. Nawet w późniejszym wieku ciało nadal potrafi się adaptować i wzmacniać. Niech Bóg obdarzy cię siłą, zdrowiem i ruchem bez bólu. Jeśli ta modlitwa poruszyła twoje serce, napisz amen w komentarzu. Podziel się swoim wiekiem, zostaw polubienie pod filmem i zasubskrybuj kanał Zdrowie Ćwiczenia Kobiety, aby także po 60. roku życia pozostać silną, sprawną i niezależną.